Gdzie zaginęły cheaty do gier? Widziałeś to już świetnie, a ja kurwa nie. E, więc zobaczymy sobie wszyscy razem. Moją teorią od wielu, wielu lat jest coś takiego jak e, cheaty zaginęły, ponieważ mamy teraz mikrotransakcje. <laughs> Teraz nie potrzebujesz cheatów. Teraz, teraz jak chcesz sobie zcheatować grę, po prostu płacisz sobie trzy dziewięćdziesiąt dziewięć i nagle masz dwa razy więcej resursów na trzy dni do farmienia. E, I to jest moja teoria. Jedna z wielu, która pewnie też ma w sobie trochę racji, e, no bo jednak w tym momencie większość gier jest w jakiś sposób połączona z internetem. Karta kredytowa cheat, dokładnie tak. Więc y, o ile cheatowanie w grach single nie było dla nikogo nigdy problemem, prawda? E, o tyle w multikach było zazwyczaj często problemem. E, mimo wszyst-, mimo to są też gry singlowe, gdzie teoretycznie żaden problem nie powinien być z cheatami. Nie powinno być czegoś takiego, że moja gra singlowa ma mikrotransakcje. A jednak mamy takie gry na przykład jak Assassin's Creed, który miał boosty chyba do expa, coś takiego, gdzie gra jest w pełni singlowa. Mamy grę taką jak Dragon's Dogma dwa, gdzie mieliśmy z kolei masę różnych mikro-, mikrotransakcji, dość tanich z tego co słyszałem, ja nie wiem, nie grałem, nie interesowałem się tym aż tak, ale było głośno o tych mikrotransakcjach w Dragon's Dogmie dwa i dlatego właśnie ludzie ją hej-, hejtowali, w tym ja, bo to jest niefajne, wrzucanie M T X-ów do gier single. E, no i nie ma sensu robić cheatów, nie? Nie, nie ma, nie ma sensu robić cheatów, bo można je sprzedać po prostu za pieniądze. To jest kolejna rzecz, którą można sprzedać po prostu. Cheaty nie zniknęły. No nie zniknęły, nie zniknęły. Dalej są momentami. Plus są mody, nie? Ale nie zawsze, nie w każdej grze i nie, nie na każdej platformie. E, bardzo często są jakieś po prostu narzędzia deweloperskie, nie? Tak naprawdę wiele cheatów pochodzi od narzędzi deweloperskich, takie jak wszystkie noclipy i tak dalej, nie? E, ale to było raczej w starych grach. Jak ktoś chce, to znajdzie. No właśnie, a kiedyś było coś takiego, że otwierałeś sobie po prostu karteczkę z Warcrafta trzy i normalnie w instrukcji miałeś wpisane, jakie są kody do gry, nie? Nikt tego kurwa <laughs> nie ukrywał. Albo w gazetce C D Action, tak. Czy w jakimś, e, jakimś takiej książeczce, która wychodzi co pół roku, gdzie jest tysiąc gier i do nich wszystkich masz wpisane cheaty. Do G T A, A E Z A C M I właśnie, nie?
A E Z A C M I, Give Us a Tank, I D D Q D, R jeden, R dwa, L jeden, R dwa, lewo dół, prawo góra, lewo dół, prawo góra. Cheaty nierozłącznie kojarzą się z grami sprzed lat. Są częścią kultury gamingowej tamtych lat i wcale nie oznaczały, że mieliśmy łatwiej, bo często rozgrywka była dzięki nim po prostu ciekawsza. No i używając ich czuliśmy się, jakbyśmy używali jakiejś magii. Szczególnie jak dowiedzieliśmy się o nich z gazety albo od znajomych na przerwie w szkole. Pewnie nie tylko ja zauważyłem, że cheatów w dzisiejszych czasach jest jakoś mniej. Szczególnie tych klasycznych, gdzie po prostu wstukiwaliśmy kombinację klawiszy na klawiaturze i działo się coś ciekawego na ekranie. Powodów jest oczywiście co najmniej kilka, a dzisiaj właśnie o nich sobie porozmawiamy. Zapraszam.
Nie chciałem mu przerywać. I see dead people, tak, who's your daddy? I było, było wiele tych cheatów do tego, do, do, do Warcrafta trzy, nie? E, ale wiecie, z czym mi się najbardziej cheaty kojarzą? Właśnie z G T A. Jak ja byłem gówniarzem i grałem pierwszy raz w życiu w G T A, czy G T A trzy, czy G T A Vice City, czy G T A San Andreas, kody takie właśnie jak Give us a tank, Give us a tank, e, albo Uzumymw na bronie z kolei, albo Bang Bang Bang, na wy... po prostu był kod, który polegał na tym, że jak go wpisałeś, to wybuchały wszystkie pojazdy, które były w tym momencie na twoim ekranie, nie? E, to są rzeczy, które mi się bardzo, bardzo kojarzą z tymi grami. I czy to było łatwiejsze? Było. Miałeś w chuj broni na przykład, ale to też dawało tą drugą głębię grania, bo mi się to kojarzy z tym, jak do mnie kuzyni przychodzili. Miałem dwóch kuzynów, którzy bardzo blisko mnie mieszkali i graliśmy razem. Czy to ja u nich, czy oni u mnie na chacie. No i komp był zawsze jeden, nie? Wiecie, jak to jest. Nie wiem, czy wiecie, mam nadzieję, że wiecie. Jak to jest jeden komp mieć i, i dwóch kolegów, którzy też chcą grać, jak jesteście mali. Musicie się jakoś podzielić. No i u nas to wyglądało tak, że wpisywałeś sobie kod na jakieś bronie e, w G T A, robiłeś jak największy rozpierdol, starałeś się jak najdłużej przeżyć, jak cię goniła policja i potem jak umarłeś, to wchodziła kolejna osoba i robiła, robiła to samo. Jak zginiesz, to moja kolej. Dokładnie tak jest. Dokładnie tak było. Kod na latanie samochodem w G T A San Andreas, takim jak z drugiej części Harry'ego Pottera. A teraz w G T A pięć online, w G T A Online nie ma kodu na latające samochody, ale możesz sobie kupić kod... Ku, kurwa. Możesz sobie kupić latający samochód w sklepie in- online'owym e, G T A Online, nie? <laughs> Za pieniążki.
Zacznijmy od tego, co to w ogóle są te kody czy cheaty. Myśleliście kiedyś o tym, dlaczego one istnieją? Jako były tester gier mogę wam powiedzieć, że dostęp do pewnych ułatwień w grze jest bezcenny, jeśli chcemy szybko sprawdzić, czy dana funkcja działa, albo zrobić tak zwane repro, czyli upewnić się, że bug występuje wielokrotnie, minimum trzy razy odtwarzając dokładnie ten sam ciąg przyczynowo-skutkowy. To wszystko wypada też oczywiście nagrać i opisać w Jirze, więc często nawet nie tylko trzy razy musimy odtworzyć tego buga. Tu właśnie zarówno testerom, jak i deweloperom dawniej z pomocą przychodziły kody, które pozwalały na przykład na nieśmiertelność, poruszanie się po wodzie w grach, które normalnie tego nie umożliwiały, czy choćby latanie, żeby zobaczyć, czy na dachu budynku nie brakuje na przykład tekstur. W wywiadzie z
A to jest dobrze powiedziane, nie? Że, tak jak mówiłem, kody to bardzo często były jakieś rzeczy deweloperskie, których właśnie deweloperzy, siema Kubuksino, używali po to, żeby sprawdzić, czy coś jest do powtórzenia. Jeśli coś się buguje, czy da się to powtórzyć. Więc jeśli chcieli się dostać w jakieś konkretne miejsce mapy, włączali konsolę, wpisywali noclip i tam przelatywali przez, przez, przez wszystkie obiekty i tekstury, jakie istniały po drodze, nie? I dlatego bardzo często, nie wiem, ilu z was gra na przykład w bety gier albo w early accessy, bardzo często te gry mają specjalne przyciski do zgłaszania bugów. I jeśli jesteś takim rzeczywiście człowiekiem, który testuje grę nie po to, żeby sobie zagrać ją jako early access, żeby sobie pograć szybciej, tylko jednak chce tej grze pomóc jakoś i zgłasza błędy, bardzo często e, przy zgłaszaniu takiego błędu jest napisane: w jakiej sytuacji to się stało, co wtedy robiłeś, jaki był ciąg zdarzeń, po którym ten błąd, który u ciebie wystąpił, się pokazał na ekranie. Bo to jest właśnie bardzo ważne przy sprawdzaniu błędów i bugów, nie? Czy dany błąd jest do zreprodukowania, czy da się go powtórzyć w konkretnej, w konkretnym przypadku, jeśli coś się zrobi na ekranie, nie?
Z Vice Scott Miller, założyciel Apogee Software, czyli obecnie trzy D Realms, wspomina dawne dzieje, mówiąc: dodałem kody, bo ułatwiały mi tworzenie gier. W grze Supernova pamiętam drogę, która istniała na początku gry. Jeśli przeszedłeś tą drogą dwadzieścia kroków i wpisałeś słowo Enter, gra przeniosłaby cię do ostatniego etapu gry, a cały twój ekwipunek byłby uzupełniony o wszelkie niezbędne na tym etapie przedmioty. Obecnie używa się raczej specjalnych buildów gry, które umożliwiają na przykład aktywację God Mode'a przez użycie czegoś zbliżonego do trainera, odpowiedniego skrótu klawiszowego albo po prostu konsoli pod przyciskiem tyldy, która często jest po testach wyłączona dla zwykłych śmiertelników.
Ciekawą rzeczą było, jak była sobie taka gra i dalej jest i ciągle jest w Early Accessie, jak No Rest for the Wicked, nie? To świeżutka gierka tak naprawdę jeszcze nie wyszła w pełni. Od paru miesięcy mamy Early Access i w pierwsze parę dni po wyjściu, wyjściu Early Accessu był bug, który nie był bugiem, był pozostałością właśnie po tym buildzie deweloperskim, z którego korzystali deweloperzy, i w momencie, kiedy miałeś włączoną mapę i sobie nakierowałeś na jakieś miejsce na mapie, tym, tym swoim środkiem, środkowym jakimś tam celowniczkiem i kliknąłeś sticka na padzie, to się dosłownie w to miejsce teleportowałeś. Po prostu, bez żadnego pytania, bez niczego, nie? E, <laughs> więc to zostało dość szybko spatchowane, ale widać właśnie, że w ten sposób to było robione, nie? Że, że, że to był, to był jakiś wstępny build deweloperski, który oni później zmieniali, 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 aż w końcu stał się grywalnym pierwszym aktem gry. Wkliknęło mi się i coś i popsuło, no właśnie. Nie popsuło, bo tak naprawdę mogłeś niechcący zrobić więcej progresu niż myślałeś. <laughs>
Ach, flashbacki z dawnych lat. Wspomniany wcześniej Miller powiedział też, dlaczego cheaty nie były usuwane przed premierą. No cóż, powód jest prosty. Po pierwsze, często przed premierą trzeba było jeszcze z nich skorzystać, żeby na szybko naprawić jakieś błędy, a to nie były czasy, kiedy można było przez internet udostępnić łatwo patche. A po drugie, no cóż, co tam było? <laughs> A po drugie, cóż, powód jest bardzo prosty. Dawniej tworząc grę mieliśmy cały ten kod źródłowy, który po wywaleniu jednej linijki tekstu mógłby się po prostu zawalić, a często tak właśnie dodawane były cheaty. Jednym z najwcześniejszych cheatów w historii jest góra, góra, dół, dół, lewo, prawo, lewo, prawo, B, A i start w grze Gradius. Dzięki niemu można było dodać sobie power-upy, co mocno ułatwiło pracę japońskiemu deweloperowi w osiemdziesiątym szóstym roku, który niezbyt radził sobie z walką podczas pracy. Gracze, którzy odkryli kod, chwalili się tym dookoła i wkrótce temat stał się sensacją dla magazynów i gazet. Działał on również w późniejszych grach Konami i tak też stał się legendą określaną jako Konami Code. Właśnie, a propos magazynów, dawniej cheaty potrafiły być jedynym powodem, by kupić dany magazyn gamingowy, podobnie jak z grami na C D, więc był to całkiem niezły biznes.
O, To jest to, nie?
Szczególnie
Po prostu były, były czy w C D Action, czy ja jeszcze zbierałem kiedyś Komputer Świat Gry, bo jeszcze był Klik, oczywiście jakaś Cybermycha, ale Cybermycha była dla dzieciaków, nie? Więc w pewnym momencie wszyscy <laughs> wyrastali z Cybermychy i się kupowało właśnie dla, dla większych dzieci gazetki. I zawsze gdzieś tam z tyłu gazety zazwyczaj był jakiś po prostu osobny kącik, jakieś jedna czy dwie strony poświęcone cheatom różnym do różnych gier. Plus oczywiście co jakiś czas były wrzucane właśnie takie specjalne książeczki, grube rzeczywiście, z różnymi cheatami do wielu, wielu różnych gier.
że czasem wydawca podawał listę cheatów dla dziennikarzy, żeby ułatwić im szybsze przejście gry. Ale oczywiście nie wszystkie kody służą do ułatwiania sobie rozgrywki.
Ej! Kody były specjalnie dla dziennikarzy! Co ty gadasz? Czaicie, że... <laughs> Czyli kiedyś mieli ten, być może dziennikarze specjalne dla siebie easy mody. Myślicie, że ten? Myślicie, że dziennikarze grali na, na haksach specjalnie? Żeby szybciej przejść grę i szybciej ją zrecenzować? Może nie wszyscy, ale jak teraz to powiedział, to ja jestem w stanie, w stanie w to uwierzyć, że to było praktykowane. Jestem w stanie w to, w to uwierzyć. Żeby szybciej recenzję napisać, żeby się jeszcze pokazała w tym wydaniu naszego, naszej gazety, jeszcze w tym miesiącu, w tym tygodniu, bo jak nie, to będziemy musieli czekać na kolejny miesiąc, no a wtedy już, już nasi czytelnicy zobaczą recenzję tej gry, kurwa, u kogoś innego, nie? Dziennikarze grają z summonami, dokładnie tak.
Niektóre są po prostu easter eggami specjalnie zostawionymi przez twórców. Bubble Cars w G T A, które dawało mi zdecydowanie za dużo fanów w dzieciństwie, wielkie głowy w różnych
To było świetne. Cheaty z G T A ja zapamiętałem najlepiej ze wszystkich cheatów w, w grach. Bubble Cars polegało na tym, jak widać, nie? Jakiegokolwiek samochodu nie dotknąłeś, on nagle zaczynał po prostu odlatywać jak balonik. Proste, a tak kurwa przyjemne. Uwielbiałem to po prostu.
w G T A, które dawało mi zdecydowanie za dużo fanów w dzieciństwie, wielkie głowy w różnych grach, czy nieco bardziej praktyczne Move Objects On w Simsach, pozwalające
W Simsach najlepszym kodem było, w jedynce przynajmniej, bo nie znam, nie grałem w inne Simsy, Kla, klapa ucius. Motherlode to było w dwójce chyba, nie? Motherlode. Klapa ucius było w Simsach jedynce, na hajs. Cla, Clapaucius. I <laughs> moja siostra grała w Simsy, więc ja też musiałem grać, bo akurat ona miała je na kompie. I ja robiłem to w pewnym momencie w taki sposób, że tam się włączało tą, jak to się nazywa, konsolę, gdzie się haksy wpisywało. Wpisywałeś klapa ucius i mogłeś cały czas klikać Enter, żeby on, on, on się cały czas wpisywał. Nie musiałeś powtarzać go, wpisywać za każdym razem. Więc ja robiłem tak, że powiedzmy, o mniej więcej takiej wielkości była dyskietka zwykła, nie? To były czasy, kiedy jeszcze dyskietki były przy komputerach, leżały sobie zwykłe dwuipółcalowe. Więc ja brałem taką dyskietkę, wkładałem między tą dziurkę przy Enterze a Enter, żeby on był cały czas kliknięty i na przykład szedłem coś mamie pomóc w kuchni. I cały czas mi się hajs stakował, kurwa. Mogłem zrobić z nim co chciałem. Co to dyskietki?
Takie te, takie dyski, tylko że mniejsze. Dys, dyski etki. E, e, dyski etki, etki. Doktora Etkera. Dys, dyski doktora Etkera.
Nam wsadzić każdego sima prosto w ogień. No nie mówcie, że tak nie robiliście. Wszyscy to robiliśmy. Pewnie teraz pomyśleliście, no właśnie, Simsy, przecież tam dalej są cheaty. I tak i nie. To nie takie klasyczne kody jak w wielu starszych grach, bo używamy tu wspomnianej przeze mnie konsoli. Do tej pory można robić to też oczywiście w każdej grze Bethesdy, co jest niezbędne, jeśli utkniemy albo jakimś cudem gra wykasuje nam część ekwipunku. Been there, done that, player add item zero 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 F dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeśli nie wiecie, co właśnie powiedziałem do was, to zdecydowanie graliście za krótko w Skyrima. I oczywiście są też takie opcje jak mody czy trainery, ale przecież to już nie jest dzieło twórców gry, a fanów.
<laughs> Mody czy trainery? I chłop pokazuje kurwa wallhacka, nie? Trochę w topa, nie? Siemanko Igor. Trochę kurwa w topa. Generalnie w C S-ie też są kody do konsoli, których, które są używalne normalnie w grze. I można sobie w C S-ie, przynajmniej można było to robić w Source'ie i chyba w Global Offensive, em, można sobie zrobić legalnego wallhacka, tylko że musi być, musi być włączony na tym, na, na serwerze danym S V Cheats jeden, wtedy wpisujesz sobie R dolna kreska Draw Other Models dwa i widzisz po prostu wszystkie te, wszystkie linie, trójkąty, z których są stworzone postacie i inne różne obiekty na mapie, nie? Ale no teoretycznie haksy są trainerami, nie? Haksy są trainerami, tylko że takimi dość kurwa nieetycznymi, więc tutaj no te, nie pokazał. Na, na miejscu T V gry nie pokazałbym materiału z cheatów, bo to, to, no to wydaje się takie tus trochę, nie? Chyba że teraz będzie o haksach mówił. Może, może specjalnie do tego, do tego, do tego dąży. Ale tak jak mówiłem, no cheaty w grach single nikomu nie przeszkadzają, ale w grach online, gdzie rzeczywiście są, jest gra kompetytywna, jest to gra P V P, daje ci to ewidentną kurwa przewagę, to jest niesmaczne. To jest co najmniej niesmaczne.
Jak mody czy trainery, ale przecież to już nie jest dzieło twórców gry, a fanów. Tak samo jak haki, głównie w grach online, albo istnieją też takie bariery jak Cheat Engine.
O, okej.
Cholernie męczące swoją drogą, pamiętam, ile zabawy było dawniej, żeby dodać sobie trochę kasy na przykład w Euro Truck Simulatorze, gdy chciałem po prostu pojeździć sobie po Europie bez potrzeby zarabiania kasy. I tak,
Ja umiem używać teraz już Cheat Engine'a. Robię sobie postacie czasem w Soulsach. Więc da się. <laughs> Aktualny mod, który ogrywamy w D S trzy, jest zrobiony w Cheat Engine tak naprawdę, nie? Czyli cheatujemy i dzięki temu mogę sobie ustawić kamerę z góry, mogę sobie zrobić ciemność, mogę zrobić agromoda, bo to działa po prostu na, na cyfrach w grze. W silniku gry są po prostu cyfry zmieniane gdzieś tam w plikach, jak do których normalnie nie ma dostępu, a Cheat Engine w to wchodzi głębiej, tam gdzie normalnie nie da się tego zedytować powiedzmy notatnikiem i zmienia te cyfry za ciebie, nie?
Opcji jest oczywiście mnóstwo, żeby w jakiś sposób zmienić albo popsuć, jak to niektórzy mówią, grę, ale takiego klasycznego wstukiwania w klawiaturę bez żadnej konsoli jest już coraz mniej. Dlaczego? W zasadzie pierwszą, najprostszą odpowiedź podałem wam już na samym początku, choć to temat dużo bardziej złożony. Proces produkcji gry wygląda dziś inaczej niż dawniej, a narzędzia do tworzenia gier nie wymagają od twórców używania cheatów czy wchodzenia w debug mode niczym w Sonicu. Coraz więcej gier używa też tych samych silników jak Unreal czy Unity, a te mają już często osobne funkcje, opcje i menu ułatwiające przemieszczanie się między levelami czy szybką progresję. Oczywiście to nie oznacza, że programiści nie tworzą jakichś dodatkowych cheatów, ale potrzeba ich już o wiele mniej. Następnie w miarę możliwości tego typu funkcje są blokowane, a moderzy próbują je odzyskać. No chyba że
W Tonym Hawku którymś, tak mi się przypomniało, był cheat, który polegał na tym, że odblokowywałeś sobie na przykład postać Dartha, Dartha Maula z Gwiezdnych Wojen. Mogłeś Darth Maulem grać i jeździć na deskorolce w Tonym Hawku. To był albo trójka, albo czwórka, ale teraz nie pamiętam, które to było. I nie, w trójce chyba był właśnie Darth Maul, a w czwórce był chyba Jango Fett albo Boba Fett.
zostaną całkowicie usunięte przed premierą, co podobno w szeroko już od lat używanym C plus plusie czy C Sharpie jest o wiele łatwiejsze niż w grach z lat osiemdziesiątych. Co ciekawe,
Właśnie, bo on mówi w ogóle o, o cheatach, które wpisuje się po prostu w grze. I kiedy grasz w grę bez włączania konsoli i tak dalej. Ale to nie zawsze tak było, nie? Na przykład w, o ile w G T A tak, tak to działało, po prostu miałeś grę włączoną i pisałeś na klawiaturze, o tyle na przykład w Warcrafcie trzy musiałeś kliknąć Enter i wpisać cheata w czacie. I w czacie wpisując cheata, on ci się włączał w grze. W G- G T A dwa z kolei nie było cheatów, które działały ci w taki sposób, że musiałeś je wpisać w grze grając już, tylko przed rozpoczęciem gry. Nie pamiętam dokładnie, jak to działało, ale wydaje mi się, że tam musiałeś swojego save'a konkretnie nazwać, nadać nazwę swojemu save'owi, yy, nazwą cheata, żeby on działał po prostu. Albo coś takiego. Więc to nie było zawsze tak, że kiedyś tylko i wyłącznie gry miały wpisywane cheaty prosto w grze już w gameplayu. Siemanko, siemanko, Schód, dobry wieczór.
Ciekawe, zdarzają się jeszcze produkcje, które mają na przykład odblokowaną konsolę, ale nie da się w niej wpisać żadnych ułatwiających rozgrywkę kodów. I takim przykładem jest choćby Dragon Age Inkwizycja. Prawdopodobnie twórcy zapomnieli to zrobić, albo zepsułoby to w jakiś sposób grę. Kolejnym powodem jest zmiana rozmiaru teamu produkującego grę. Z trzydzieści lat temu wiele gier powstawało w małym zespole ludzi, którzy nie mieli napiętego grafiku, nie goniła ich wielka korporacja, więc dodawanie easter eggów było naturalniejsze i często brało się z humoru w firmie. Teraz dwadzieścia osób potrafi pracować nad jednym elementem i nikt nie ma czasu na takie pierdoły. Mogą co najwyżej napisać jakieś śmieszne zdanie w komentarzu podczas pisania skryptów, tylko że za to też można mocno oberwać i takie rzeczy przejdą zwykle, gdy ktoś już i tak planuje się zwolnić. Jeszcze
Nie wiem, czy kojarzy, nie pamiętam, w jakiej to grze było, ale w jakiejś grze, w jakimś kodzie jakiejś gry był y, zakodowany bodajże tekst w stylu Yy, pomocy, oni nas tu głodują i, nas, i nam nie płacą, czy coś takiego, nie? Jesteśmy niewolnikami, ale nie pamiętam, w jakiej to grze było yy, i jak to się skończyło. Czy to był po prostu easter egg dla zabawy, ktoś sobie to wpisał, czy to rzeczywiście była prawda? Ale w jakiejś grze gdzieś w kodzie to było wpisane.
Jeszcze inną sprawą jest to, że od lat wszystko stało się bardziej online. Trudno byłoby używać kodów do gry w grze, która została stworzona według określonych zasad po to, żeby każdy w rozgrywce multiplayerowej czuł się w miarę sprawiedliwie. To oczywiście w idealnym świecie, ale no pomyślcie sami, cheaty w multiplayerze nie brzmią jak dobry pomysł w jakiejkolwiek grze online, jeśli gramy z innymi graczami, no bo psuje to całą rozgrywkę, jeśli nie jesteśmy w stanie grać wszyscy wobec jednych zasad, na które wszyscy się zgodziliśmy.
Mm-mm.
Właśnie dlatego
Z, pro, z haksami... Ja nie gram zbyt wiele gier, które mają problemy z haksami, ale jeśli miałbym je wymienić, to są bardzo często strzelanki. Z tych gier, które ja, ja, ja akurat ogrywam, powiedzmy często albo rzadziej, ale jednak ogrywam czasem, to jest Tarkov i Rainbow Six Siege. To są strzelanki. Ludzie uwielbiają mieć tą niesprawiedliwą przewagę w strzelankach. I to jest dla mnie kurwa obrzydliwe. Pluję na wszystkich haksorów, chuj im w dupę, wielki. Ech, i niech mają zawsze ciepłą stronę poduszki pod głową.
haki są tak mocno blokowane. Achievementy są kolejną rzeczą, która wbiła gwóźdź do trumny kodów. No bo pomyślcie o tym w ten sposób. Dawniej jak nie było osiągnięć w grach, to chwalenie się cheatami było czymś spoko. Inni nas chwalili za to, że odkryliśmy coś fajnego albo zabawnego w grze. Byliśmy po prostu cool. Ale teraz cheatowanie oznacza też łatwiejsze osiąganie achievementów. Innymi słowy, jesteśmy słabiakami, oszustami i casualami. Prawdziwy
A wczoraj, wczoraj, ostatnio właśnie, jak, jak modowaliśmy to D S trzy za pomocą Cheat Engine'a, to zapytałem was na czacie, bo ja sobie dodałem do ręki broń, którą farmi-, farmiliśmy przez pół godziny. Stwierdziłem, że nie będziemy jej dłużej na filmie, na, na streamie farmić, no bo kurwa trochę szkoda czasu, żebyśmy tu siedzieli i żebyście patrzyli, jak ja farmię coś przez godzinę, dwie, tylko po to, żeby w końcu poleciało i żeby, żebyśmy poszli dalej. Bo też ta farma nie była trudna, to nie było nic wymagającego, nie? Ale zastanowiłem się wtedy i zapytałem was na czacie, czy hakując sobie konkretne itemy, e, które są potrzebne do achievementów na przykład, czy w Eldenie, czy w Soulsach, czy cokolwiek, i wchodząc z nimi w grę online, czy ja dostanę ten achievement? I odpowiedź na czacie od was była, że tak. Więc teoretycznie w niektórych grach można to ciągle zrobić, nie? Pewnie nie wszystko, ale wiele rzeczy pewnie można.
hardcore spędza tysiące godzin, żeby wbić to, co my wbiliśmy na modach i cheatach. To prawdopodobnie podobne uczucie, jakie ma licealista, kiedy kupił za swoje ciężko zarobione przez wakacje i pół roku szkolnego Daewoo Matiza, a jego kolega podjeżdża nowym B M W kupionym przez starego. No i wiecie, z obu samochodów pewnie będą się cieszyć, ale z tego Daewoo Matiza jest większa satysfakcja, bo jest to ciężka praca, którą tutaj włożyliśmy, a takie B M W to jest poniekąd cheatowanie, tylko że nasz stary daje wam te cheaty.
Banan.
W każdym razie to, co chcę powiedzieć, to to, że ciężka praca przynosi większą satysfakcję. To samo
I dlatego się nie summonuje, nie?
W Soulsach. Jak sobie zapracujesz na wygraną z bossem, to, to wtedy lepiej smakuje ta wygrana.
Tyczy się faktu, że gry są często usługami. Wiele gier dziś oferuje w D L C czy sklepie gry to, co kiedyś było dostępne za pomocą cheatów. Najczęściej oczywiście jest to waluta w grze, nowe ubrania, pojazdy i tak dalej. Innymi słowy, dawniejsze Motherload czy Jump Jet są dziś płatnymi dodatkami. Za prawdziwą kasę, nie tą w grze. No i ostatecznie, jak już nawet twórcy gry mają narzędzia wbudowane w gameplay ułatwiające pracę nad nim, coś na zasadzie cheatów, to to już nie jest jak dawniej, że jak gra została wydana na płycie, to nie da się tego wyciąć. Teraz wystarczy usunąć tego typu funkcję w Day One Patchu albo którymś kolejnym. Ale muszę też przyznać, że twórcy już kilka lat temu nawet zauważyli, że cheaty służą temu, żebyśmy lepiej poznali grę, żebyśmy weszli w coś, co nie jest normalnie dostępne dla śmiertelników, żebyśmy przedłużyli czas spędzony z grą. I dlatego coraz więcej gier proponuje menu ułatwień, w którym łatwo możemy sobie włączyć dane cheaty. Tak naprawdę
Na przykład, siemanko Wiking, dzięki, dzięki. Eee, co ja chciałem powiedzieć? Na przykład jak oglądamy sobie czasem Gino Machino, który jest popierdoleńcem, jeśli chodzi o jego runy w Elden Ringu. Zazwyczaj w Elden Ringu, on głównie w Elden Ringa gra. On się uczy wszystkich swoich runów, mając włączonego w Elden Ringu, e, jak to się nazywa? Trainera. Ma cały czas trainera włączonego, który nie pozwala jego postaci umrzeć. Stoi przy bossie, patrzy, w którą stronę może dany atak zdodżować i jak na dany atak może reagować, jak powinien zrobić atak jakiś konkretny, czy ma opening po tym ataku, po rollu na tej broni i tak dalej. Więc to pozwala bardzo dobrze poznać grę, nie? Bardzo często ludzie, którzy grają na konsolach, <laughs> mają trochę ból dupy o to, że na P C możemy się łatwiej uczyć e, tego typu rzeczy, jak, jak właśnie walki z bossem, bo nie musimy do niej jakoś podchodzić co chwilę, umierać, wstawać, umierać, wstawać, umierać, wstawać, czekać na, na loading screen za każdym razem, tylko można sobie zainstalować jakiś właśnie e, trainer, który nie pozwoli twojej postaci nigdy umrzeć, zwykły god mode po prostu. I twoim celem nie jest to w tym momencie, żeby zabić bossa, no bo zabić bossa na god mode to kurwa nawet stopą bym to zrobił a i, i z zamkniętymi oczami, ale żeby się nauczyć po prostu, nie? Wiadomo, że prawdopodobnie byłaby większa satysfakcja z nauki w pełnej krasie, jak co, co chwilę umierasz, ale to jednak przyspiesza proces nauki po prostu, nie? Przyspiesza proces nauki.
to nie jest to samo, co kiedyś, bo po prostu klikamy sobie, żeby zmienić jakieś ustawienie w grze, ale myślę, że to wciąż spoko opcja. Nie licząc nawet takich trybów jak nieskończona kasa w City Builderach, czy po prostu osobne tryby sandboxowe, bo przecież czymś takim jest choćby Creative w Minecrafcie, ale choćby różne modyfikatory, jak na przykład w The Last of Us dwa, gdzie można włączyć sobie slow motion, obrócić świat tak, żeby był w odbiciu lustrzanym, czy tak zwane Helium Audio, które zmienia dźwięki na takie, jakby wszyscy nawdychali się za dużo helu.
I will bash your skull unless you turn around and get your dumb ass out of here.
Fuck this.
I co jeszcze lepsze, w wielu grach, aby dostać się do menu takich ulepszaczy, trzeba na przykład zdobyć dany achievement, co daje nam o wiele większą satysfakcję. Są też takie gry jak wspomniane wcześniej Simsy, gdzie twórcy intencjonalnie zostawiają graczom możliwość zmieniania świata gry zgodnie z wolą władcy płomieni i drabinek. Możecie na przykład zwiększyć szanse na pożar, sprawić, że dziecko wejdzie w okres buntu, czy zainfekować Sima kosmiczną chorobą, przez którą będzie gadać głupoty takie jak to, że Yakuza to słaba seria gier. A tak, można też
<laughs> Co jest kurwa? Yakuza jest bardzo dziwna. Boję się ludzi, którzy lubią serię Yakuza. Wiem, że Bulbi lubi Yakuzę. To jest pojebany człowiek. Szybkie nauczanie, oszustwo, dokładnie tak. To jak ten, jak, jak to się nazywa? Kurs szybkiego czytania, nie? Ja jak, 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 jak byłem w podstawówce, miałem kurs szybkiego czytania, moje, moi rodzice mi zapisali na taki i, i później po prostu jak czytałem w szkole na głos czytanki, wszyscy się zdziwili, jak ten Paweł szybko czyta, on to jest kurwa dobry.
zabić Sima wstydem. Oczywiście w wielu grach cheaty mogłyby dziś zabić cały sens grania. No bo wyobraźcie sobie choćby takie Dark Soulsy z kodem umożliwiającym zabicie każdego jednym uderzeniem. Soulsiarzom znudziłoby się to po pierwszej walce. Tu jest podobnie jak z Matizem, o którym wspominałem, im trudniej, tym większa satysfakcja. Nawet jak się okaże, że diagnosta nie podbije przeglądu. Cheaty mają dziś więc dużo mniej sensu niż dawniej, no chyba że jako easter eggi, więc tym lepiej, jeśli twórcy dodają je w ramach jakiejś nagrody dla gracza za bycie wytrwałym albo ciekawskim. Czasy, kiedy wszyscy dzieliliśmy się nowo odkrytym kodem i zapisywaliśmy je w specjalnym notesie, już na pewno nie wrócą, ale przynajmniej jest co wspominać. Jakie są wasze ulubione cheaty z gier? Dajcie znać koniecznie w komentarzu, może przyjdą wam do głowy jakieś rzeczy, które wpisywaliście tak często, że są po prostu wyryte w waszej pamięci. Ja tak mam na pewno z Hesoyam i Aezakmi, no i z cheatami do Skyrima, ale nieważne. Dzięki za oglądanie, się nie żegnamy. Do zobaczenia niebawem.
Hesoyam, Aezakmi, Uzumym, nie pamiętam do którego G T A jest które. Give, give, give Usatang. Było jeszcze tank, tank, tank po prostu, było bang, bang, bang po prostu. Eee, no, było, było tego trochę. Tak naprawdę w ogóle mody, same mody tak naprawdę. To, co my gramy, na przykład czasem modujemy sobie gry, modujemy sobie soulsy. Mody są po prostu bardziej zaawansowaną stroną cheatowania, eee, bo cheaty są modami. Mody są cheatami, cheaty są modami. Tylko że w inny sposób one działają, mają, czasem są bardziej, czasem mniej zaawansowane. Ale to wszystko można jak dla mnie pociągnąć pod cheaty. <sighs> Doszedłem do dziewięciuset znaków na e, minutę, nawet nie wiem, ile ja miałem, szczerze mówiąc, nie pamiętam, ale miałem, miałem, miałem kursy szybkiego czytania właśnie, jak byłem w podstawówce i w ogóle w podstawówce bardzo dużo czytałem książek później przez to.
Jak, nau jak nauczyłem się szybko czytać. Swojego czasu pamiętało się coś z Jesus do Postala dwa. Ja nigdy nie miałem Postala dwa na swoim kompie. Grałem u dwóch kumpli tylko w Postala w życiu. Na dwa jeden trzy siedem followersów Yakuza będzie ogrywana na streamie. Broń Boże, nie ma opcji, kurwa, nie ogram tego. To jest... To jest, to jest jedna z tych właśnie, z, z tak bardzo japońskich gier, których ja nie mógłbym przecierpieć. Może na dwa tysiące sto trzydzieści siedem milionów. <laughs> Nie ma opcji. Yakuza to jest popierdolona gra. Nie, nie chcę. Jak widzę to, co on tutaj pokazał, jak widzę jakąś scenę z gangu, gdzie ludzie mm, są w gangu, którzy się przebierają za niemowlaki i wszyscy chodzą w pieluchach. Kurwa, no nie, sorry. Nie, nie, nie. Ja, ja uwielbiam humor, który jest gówniany, który jest, yy, jak się ładnie mówi, że coś jest dziecinne. Pamiętacie takie słowo? Ja, ja pamiętam, ale nie pamiętam. Znaczy znam, ale nie pamiętam. Yy, to jak najbardziej, nie? Ale to, co jest w Yakuzie, to jest dla mnie po prostu pojebane. Aż za mocno. Echo jest na last bossie w Nerubian Palace w Mythicu, ale rozpierdol. Może w końcu zmienią ten. Czekam, aż się skończy World First. Race to World First, żeby zrobili balans z powrotem, bo, bo chcę, żeby mój druid lepiej leczył. A a propos leczenia druidem, idziemy grać w WoWa. Nie będę dzisiaj leczyć chyba, tak mi się wydaje, ale idziemy grać w WoWa.